Wydaje mi się, że to jest ryzyko, no, że, że się robi taki system totalitarny.
Znaczy, na razie tutaj wiem, że pomysłodawcy nie chcą przekonywać do żadnej koncepcji, tylko właśnie jakby rozpocząć dyskusję na ten temat.
Także, ale jak się, oczywiście,
Jaka by była najlepsza forma, jaki pomysł, czy w ogóle.
ale to jakby popatrzeć przez kogoś, kto z zewnątrz przyjdzie. No to w sytuacji, kiedy ktoś mi proponuje, organizuje, ma, ma mi zorganizować już tu wszystko.
Nawet Pana Boga.
Nawet Pana Boga, <clears throat> no to jest dla wielu osób, dla niektórych jest to atrakcyjne.
<laughs> Ale są też ludzie, którzy chcą się pomodlić.
Zależy od osobowości, zależy od autonomii, ale pytanie jest, bo tutaj schodzimy na poziom dyskusji jedne wartości kontra drugie wartości. Czy, no ale mieliśmy już doświadczenia w historii ludzkości, gdzie zaplanowane było wszystko dla uczestników jakiegoś systemu, czy to w kibucach izraelskich, czy w, czy w Rosji, w Związku Radzieckim, czy w P G R-ach i, i wydaje mi się, że to jest ryzykowne, żeby to jednoczyć wychowanie, leczenie i pomoc w rozwiązywaniu codziennych problemów. A tutaj jest jeszcze, to są te trzy rzeczy, a tu jest jeszcze odniesienie do absolutu, odniesienie do, do, do wiary. Nie mówiąc o tym, że te wspomniane przeze mnie dylematy związane z mistyką różnych kręgów kulturowych będą, będą w tle dosyć mocno zapisane, bo tak sobie dywagując, rozumiem, że powycinacie z tego, co chcecie, ale a szamanizm na przykład u nas nie jest popularny, no a dlaczego tutaj nie byłoby miejsca w tej świątyni dla szamanów? Ja nie mówię, nie, ja nie mówię całkiem bezpodstawnie, bo w, w, pod koniec lat osiemdziesiątych miałem przyjemność być w, z krótkim pobytem na University of California at Irvine, gdzie jednym z profesorów psychiatrii, czy dwóch było takich, trójka, był Dean Shapiro, Roger Walsh i Gordon Globus, osoby, które wcześniej w życiu publikowały w twardych czasopismach naukowych i przeszły na, e, przeszły na pozycję psychologii transpersonalnej.
Trzeba dopisać do listy.
A Roger Walsh, który pisał o, też w bardzo dobrych czasopismach o takim trudności przezwyciężenia paradygmatu wschodniego i zachodniego, przeszedł na wschodni. Najpierw z grupą psychiatrów w Irvine urządził grupę medytacyjną, a jak tam przyjeżdża, przyjechałem, no to zaczęli, ta grupa się przekształciła w grupę zajmującą się szamanizmem. Dostałem od Rogera, przysłał mi parę lat później książkę dotyczącą szamanizmu i, i w ten sposób za chwileczkę przyjdą sataniści <laughs> i też powiedzą, że będą chcieli. Wydaje mi się, że to jest, że to jest, oczywiście jest to wyzwanie, ale że jeżeli ktoś proponuje, to tak jak, bo takie pytanie, czy to się nie przekształca w jakiś system edukacyjny. I jeżeli młodemu człowiekowi zaproponuje się rozwiązanie wszystkich problemów, no to nie wiem, czy to nie, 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 nie dając jemu prawa do poszukiwania, do błądzenia, to czy to nie wywoła efektu przeciwstawnego do zamierzonego. To są moje takie sceptyczne obawy, gdzie najbliższe mi jest i w moim odczuciu, i w oparciu o wiedzę moją zawodową, wydaje mi się, że skoncentrowanie się na zdrowym stylu życia jest już wyzwaniem. Do, i to jest, i, i tu jest przestrzeń na to, bo wyzwaniem jest nie to, żeby powiedzieć, nie żeby nauczyć, tylko żeby utrzymać. Bo tu jest, tu jest zasadniczy problem w stylu życia. Ja się bardzo dużo zajmuję pomocą psychologiczną osobom z cukrzycą. Psychodiabetologia to jest główny, na, chyba główne moje zainteresowanie przez ostatnie dziesięć lat. I wiem, jak jest trudno utrzymać zdrowy styl życia.
Mimo choroby ciężkiej, tak?
Mimo choroby i mimo wiedzy, jakie są konsekwencje tego, że się robi coś, co w danym momencie jest przyjemne czy bardziej satysfakcjonujące, a ma konsekwencje odroczone w czasie. I dlatego wydaje mi się, że to może wystarczyć na początek.